Cześć, witam wszystkich. Oto ekspresowe podsumowanie, takie jak zazwyczaj ma to miejsce na koniec roku. Na początek oczywiście I R osiemdziesiąt Early. Cóż, bardzo dobry model, dobrze się go sklejało. Trzeba uważać przy osłonie silnika, no ale to nie jest jakiś wielki problem. Gorąco polecam. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Warto skleić bez wątpienia i B G Models się postarało. No dobrze, tutaj mamy Nakajima Ki czterdzieści trzy dwa Hayabusa. To jest model od Army Hobby. No i oczywiście też bardzo wysokiej jakości. Nie ma co tutaj ukrywać. Również ta firma bardzo przyłożyła się do zadania, choć w nieco odmienny sposób. Też trzeba uważać przy osłonie silnika, ale również gorąco polecam. No i tutaj świetny Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt D trzynaście Northern Ham Production od również I B G Models. Świetna rzecz, jeden z moich najlepszych modeli. Mogę to bez wątpienia stwierdzić. Też bardzo gorąco polecam. Naprawdę przednia, przednia sprawa, przednia historia. No. Także możemy już przejść do kolejnego modelu. No i tu jest R W D trzynaście S S T z R S Models. I on, no cóż, <laughs> jak wiecie, przysporzył mi dość sporo kłopotów, ale jeżeli ktoś chce, również mogę mu go polecić, bo nic lepszego chyba w tej skali nie ma. Choć tak naprawdę wiadomo, jest to bardzo trudny model. No i ostatnia rzecz tego roku to jest trałowiec rzeczny typu T jeden T pięć. Tak właśnie się prezentuje. No i cóż, też rzecz ciekawa, trochę taka ciekawostka, no ale polecam, bo oczywiście gdyby ktoś miał tutaj możliwość sklejenia tego modelu, dotarł do autora, no to oczywiście również warto się nim zająć. A teraz będą bonusy. Moja kolekcja, o którą tyle prosiliście, abym ją zaprezentował. No i później jeszcze będzie super specjalny bonus bonusów wręcz. Także zapraszam na dalszą część.
No to chcieliście zobaczyć kolekcję. Oto jest kolekcja. Tak to wygląda. Tu oczywiście nie wszystko jest zgrupowane. Tak, bo wiadomo, no niektóre rzeczy się nie zmieszczą. Niektóre stoją w innych miejscach.
Tak. Tu z kolei jest miejsce Boeingów B siedemnaście, które dotąd skleiłem. No, a tutaj parę innych rzeczy, jak widzicie, też i kolejowych. Też tym się trochę zajmuję. No i tutaj dioramy i modele pancerne. Tutaj tymczasowo stoi An dwadzieścia cztery, którego nie było na kanale sklejanego, ale pokazywałem go przy okazji omawiania historii katastrofy w masywie Policy. No a tutaj broń podwodna U dziewięć i inne miniaturowe okręty podwodne, które tu skleiłem. No a także tu stoją e, też bombowce Mitchell, Tu sto czterdzieści trzy, Rejs, Iskra. No i dwa myśliwce F sto cztery i mig dwadzieścia jeden R. No a tutaj jest jeszcze właśnie ostatnio ukończony trałowiec. Także tak. Jak widzicie, są też inne skale, na przykład tutaj stoją okręty w skali jeden do czterystu. Tak. No, a trałowiec zajmuje właśnie to miejsce tutaj. No i tak to wszystko się prezentuje. Tu jeszcze o, czekają różne modele. Być może niektóre przynajmniej będą kiedyś sklejone. Także tak to właśnie wygląda. No i tu jeszcze jako bonus u mnie w pokoju stoi na piecu A czterysta. Tak się właśnie prezentuje. I na koniec mega bonus specjalny. Patrzcie, co tu mamy. Bo niektórzy się niepokoili. To jest szafa. Tak, ta szafa. Stoi, nic jej nie jest. Trzymam w niej ubrania. Wróciła do swoich codziennych obowiązków. I tak się właśnie, jak widzicie, miewa
Przyznacie, że całkiem, całkiem dobrze. A przynajmniej nie słyszałem, aby się skarżyła. No ale zawsze ją dobrze traktowałem, więc sądzę, że również tak uważa, iż odpowiednio ją traktuje. No i skoro dobrnęliśmy tutaj, choć kadr niekorzystny, życzę Wam szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, oby był lepszy niż ten poprzedni. A ja Wam życzę naprawdę, aby wszystko w nim się Wam udawało, byście doświadczali szczęścia, pokoju, miłości, wszystkiego, co najlepsze, abyście zawsze się mogli radować, no i sklejać modele. No to cóż, dzięki, trzymajcie się, cześć.